Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na porannej prawniczej prasówce, na której jak zawsze tłumaczymy dla Państwa i komentujemy tytuły, które pojawiały się w minionym tygodniu, a dotyczyły kredytobiorców, kredytobiorców frankowych, kredytobiorców, którzy zaciągnęli kredyty w euro, ale też tych złotówkowych. Jak zawsze komentować, objaśniać i tłumaczyć tytuły w tym tygodniu będą dla Państwa mecenasi z wiodącej kancelarii, Kancelarii Rachelski Wspólnicy, pan mecenas Wojciech Ostrowski. Witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
I pan mecenas MichaŁ Tomasiak, również witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
I przejdźmy od razu do pierwszego tematu. Temat dość istotny, oczywiście dotyczy bardziej kredytobiorców złotówkowych, a mianowicie chodzi o WIBOR i wyrok TSUE. I tutaj jako pierwszego poproszę o komentarz pana mecenasa Ostrowskiego.
Proszę Państwa, no, jesteśmy w okresie przedświątecznym, ganiamy za prezentami, choinkami, myślimy o spotkaniach rodzinnych i tak pewnie trochę te informacje dotyczące kredytów frankowych gdzieś tam są z boku, ale to nie znaczy, że w tych tematach się nic nie dzieje. Otóż 12 grudnia zapadł wyrok TSUE, nie dotyczący bezpośrednio Polski, tylko sprawy hiszpańskiej, ale jest on w pewnym sensie powiązany z naszym WIBOR-em. 12 grudnia TSUE wydał wyrok. To dla zainteresowanych podam sygnaturę, to jest C300/23. O co chodzi? Jak Państwo wiecie, mamy też kredyty wiborowe i ten WIBOR jest kwestionowany. Na razie, proszę Państwa, jeszcze w sprawach wiborowych nie ma jakiejś jednolitej linii orzeczniczej. Państwo wiedzą, że ten WIBOR to jest taka wskaźnik oprocentowania pożyczek na rynku międzybankowym, także banki pożyczają między sobą pieniądze, żeby następnie pożyczyć je państwu. I nie byłoby nic w tym zdrożnego, gdyby te transakcje na rynku finansowym między bankami się odbywały. Natomiast wiemy, że ich jest bardzo mało, ale mimo to, że ich nie ma albo jest bardzo mało, to w oparciu o ten wskaźnik są ustalane warunki kredytowe. I teraz TSUE pochylił się nad podobnym wskaźnikiem, tylko że hiszpańskim. Ten wskaźnik to, ja nie będę cytował po hiszpańsku, ale to jest IRPH, tak jest w skrócie. To jest trochę inny model niż u nas, dlatego że tamten wskaźnik oparty jest jednak na rzeczywistych transakcjach. Na rzeczywistych transakcjach, a jego wartość wynika z oprocentowania kredytów hipotecznych oferowanych na rynku finansowym. Ale o co chodzi? To jest też pewien mechanizm, który jest zbliżony do naszego WIBOR-u. I to nawet nie chodzi o to, żeby to porównywać, tylko pewną tendencję, którą zasugerował TSUE. TSUE mówi tak. Takie wskaźniki jak najbardziej sąd krajowy może badać. Tak? Więc to jest bardzo istotna informacja dla naszych kredytobiorców posiadających kredyty wiborowe. Bo proszę Państwa, w temacie już coś się dzieje. Jeszcze rok temu, bo my analizujemy jako kancelaria prawna raporty banków, to są kwartalne, półroczne, roczne i jeszcze rok temu, no to główną informacją w zakresie ryzyk, tak, w zakresie tych odpisów na rezerwy, to dotyczyło to kredytów frankowych. Dzisiaj jak się weźmie raport banków i się tak zagłębi w niego, no to widać, że tam pojawia się drugi front. Tak? Pojawiają się kredyty wiborowe. Już banki informują, że takie sprawy się toczą. Drugi element to są tak zwane kredyty konsumenckie, czyli to słynne SKD. Czekamy na razie na wyrok TSUE. Tu też Państwu powiem, że w polskiej sprawie TSUE też przygląda się właśnie temu wskaźnikowi WIBOR. No bo oczywiście z jednej strony banki mówią, to jest wszystko w porządku, to jest wskaźnik uregulowany, rozporządzenie i tak dalej, i tak dalej, ale z drugiej strony sprawa do końca nie jest jasna. I tutaj powiem Państwu, że to też dla osób zainteresowanych, Sąd Okręgowy w Częstochowie 21 maja tego roku złożył takie zapytanie prejudycjalne do TSUE. Tu też podam sygnaturę, ewentualnie osoby, które chcą to śledzić. To jest C471/24. Mamy nadzieję, że na orzeczenie tego Trybunału w kwestii polskiej będzie miało też wpływ to orzeczenie z 12 grudnia dotyczącej sprawy hiszpańskiej. Dlatego, że tym wskaźnikom warto się przyjrzeć, także to orzeczenie dotyczące sprawy hiszpańskiej daje pewien kierunek, pewien zielone światło do tego, żeby te wskaźniki, zwłaszcza WIBOR, też był badany przez polskie sądy.
Ja jeszcze tylko dodam, że tutaj TSUE dał zielone światło, tak jak pan mecenas wspomniał, do badania tego, ale co ważne jest jeszcze w tym wyroku, ponieważ banki zasłaniają się tym, że nawet jeżeli sąd miałby to badać, no to w zasadzie ten wskaźnik jest oficjalny, jest podany, jest ustanawiany przez niezależnie od banków, jest to jakiś wskaźnik, na które banki nie mają wpływu, jest to wskaźnik urzędowy, tak się to nazywa. I TSUE napisał tak: nawet jeżeli tak jest, to i jest to wskaźnik oficjalny, to nie należy domniemywać, że bank działa w dobrej wierze, korzystając z niego, tylko dlatego, że jest to wskaźnik oficjalny i ustanowiony przez organy administracji i stosowany przez organy administracji, czyli przez banki centralne i tak dalej. I TSUE napisał, że ocena tego właśnie wskaźnika powinna zostać dokonana w indywidualnej sprawie. Czyli TSUE mówi, że trzeba oceniać to, jak w ogóle ten wskaźnik jest skonstruowany, w jaki sposób on jest stosowany przez przedsiębiorcę, w jaki sposób wreszcie ten wskaźnik został przedstawiony kredytobiorcy, czy zostały zachowane te wymogi przejrzystości, czy było porównanie do innych, na przykład do odsetek zwykłych. I to mamy powtórkę z rozrywki z kredytów frankowych, bo kilka lat temu też była tendencja w kredytach frankowych, żeby unieważniać tylko z uwagi na samą konstrukcję tej nieuczciwej klauzuli, czyli tego, że tam bank może dowolnie sobie ten wskaźnik zmieniać, czyli to jest zależne od banku. Natomiast tutaj banki mówią, no nawet jeżeli, to my nie mamy na to wpływu, ale macie wpływ na to i tak też w kredytach frankowych jest, na to, jak poinformowaliście o tym, jak to będzie działało, jakie ryzyka się z tym wiążą. Wy jako profesjonaliści powinniście o tym rzetelnie poinformować, powinniście odesłać do prawidłowych źródeł. Na to też jest kilka zresztą orzeczeń TSUE, jak należy odsyłać. To daje ogromne pole teraz sądom krajowym do tego, żeby badać w tych indywidualnych sprawach, czy banki ten obowiązek informacyjny spełniły. Naszym zdaniem nie. My te sprawy analizujemy i jeżeli nawet pojawia się jakaś informacja o tym wskaźniku, jest to informacja zdawkowa na zasadzie odesłania, bardzo często niekonkretnego odesłania. Bardzo często brak jest jakichś symulacji, jakichś porównań tego, o czym mówi TSUE. I jeżeli powtórzy się scenariusz z frankami, to też na początku było tak, że na początku sądy nie zwracały aż tak bardzo na ten obowiązek informacyjny, nie przywiązywały wagi do niego, ale orzecznictwo ewoluowało właśnie w tym kierunku. Teraz najczęściej sądy właśnie unieważniają w pierwszej kolejności z uwagi na niepoinformowanie o tych istotnych parametrach kredytobiorcy przy zawieraniu umowy. I tutaj jest duża szansa. Kolejna szansa to jest to, że właśnie ten wskaźnik jest jeszcze mniej transparentny niż ten hiszpański. On nie bazuje na realnych transakcjach, ale to już jest oczywiście dalszy wywód. Pokazujemy tylko, że to jest dobry kierunek. Jest już też, prawda, orzeczenie sądu w Suwałkach, który stwierdził, że jest po prostu wskaźnik nieważny i cała umowa jest nieważna. Więc ten kierunek myślenia powoli już przebija się do polskich sądów. No i liczymy, że będzie tak samo z kredytami frankowymi. Do tego po prostu trzeba dojrzeć. Musi pojawić się jeszcze kilka orzeczeń, jeszcze to orzeczenie TSUE w sprawie polskiej. No już to hiszpańskie pokazuje, że możemy być tutaj optymistycznie nastawieni do tego.
Tak. I to były oczywiście dobre wieści dla tych, którzy posiadają kredyty złotówkowe. Czy kolejny wyrok TSUE dla frankowiczów również będzie, że tak powiem, optymistyczny? Chyba nie do końca, ale tutaj poproszę o wyjaśnienie mecenasów i może zaczniemy od pana mecenasa Tomasiaka.
No ten wyrok w sprawie Getinu no nie daje takich jednoznacznych odpowiedzi, bo tutaj liczyliśmy przede wszystkim na to, że TSUE powie, że cała ta konstrukcja, idea, która legła u podstaw tej konstrukcji tego bankowego funduszu gwarancyjnego, gdzie organ jest jednocześnie wykonawcą i nadzorcą własnych działań. Tutaj było zarzucane to, że prowadzi to do braku obiektywizmu, bo jeżeli bankowy fundusz jednocześnie nadzoruje swoje działania, nie ma tak rozróżnionej tej funkcji wykonawczej od funkcji kontrolnej, no to pojawia się pytanie co do rzetelności, co do w ogóle gwarancji prawidłowości takiego postępowania. No i tu niestety TSUE nie dał takiej zero-jedynkowej odpowiedzi. Powiedział, że jest możliwe łączenie takich funkcji, ale TSUE nie wchodził aż tak głęboko w nasze przepisy. Powiedział, że będzie należało to do Sądu Krajowego, bo oczywiście ten argument jest słuszny, ale trzeba go badać w konkretnym przypadku. Natomiast to, czego my chcieliśmy, to żeby TSUE z urzędu stwierdził, że idea taka jest niedopuszczalna. Natomiast TSUE stwierdził, że idea co do zasady jest dopuszczalna, ale regulacje krajowe muszą zapewniać, że ona będzie prawidłowo funkcjonowała. I tu TSUE aż tak jakichś takich nie dał takich odpowiedzi jednoznacznych, także Sąd Krajowy będzie to oceniał. No więc tutaj faktycznie nie napawa aż tak dużym optymizmem, ale no też nie jest to wyrok negatywny. On po prostu daje pole do dyskusji, do dalszych ocen. Natomiast nie rozstrzyga żadnej, ani na korzyść banku, ani na korzyść frankowiczów tej kwestii.
To jak mecenas Tomasiak powiedział, no faktycznie kredytobiorcy posiadający kredyty w Getinie myślę, że spodziewali się trochę więcej, takiego bardziej konkretnego stanowiska, bo to dotyczyło jakby dwóch kwestii. Tej funkcji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego w tym całym postępowaniu restrukturyzacyjnym i jeśli TSUE w sposób bezpośredni, wprost powiedziałby, że ta struktura, ta cała metoda, jaką zastosowało Bankowy Fundusz Gwarancyjny, jest niezgodna z przepisami unijnymi, to wtedy no, dawałoby to pewną podstawę kredytobiorcom do dochodzenia gdzieś tam w przyszłości odszkodowania od Skarbu Państwa. Natomiast to też nie jest tak, że TSUE zamknął drogę. Tak jak mecenas powiedział, on wskazał. Według TSUE ta jakby konstrukcja, którą przyjął Bankowy Fundusz Gwarancyjny, z założenia nie jest niezgodna z przepisami unijnymi. Decyzja Bankowego Funduszu Gwarancyjnego też nie, ale pozostawił też możliwość oceny kompleksowej jakby prawidłowości tego postępowania sądom krajowym. Także tutaj duża będzie rola sądów krajowych, które mając teraz ten wyrok, bazując na przepisach unijnych i krajowych, będą mogły rozstrzygać rozpatrywać skargi, bo tych skarg, proszę Państwa, na decyzję Bankowego Funduszu Gwarancyjnego dotyczącego upadłości Getinu jest bardzo dużo. I nie jest wykluczone, że jeżeli sądy krajowe, sądy polskie będą te decyzje będą podważały, to gdzieś tam w perspektywie będzie możliwość dochodzenia ewentualnego odszkodowania od Skarbu Państwa. Tu dla zainteresowanych powiem, że podam sygnaturę sprawy, to jest C118/23, także osoby, które by chciały jakby więcej wiedzy na ten temat pozyskać, odsyłam do tego uzasadnienia wyroku.
Tak. I ostatni dzisiaj temat, który dla Państwa przygotowaliśmy, no chyba jeden z takich, który powtarza się najczęściej, czyli jakie strategie stosują banki, aby przekonać frankowiczów do tego, aby nie szli na drogę sądową, albo też po prostu, aby podpisali ugody. Tym razem na tapecie mBank, który wstrzymuje pobieranie rat za kredyty we frankach. O co tak naprawdę chodzi? Tutaj o pierwszego poproszę o komentarz mecenasa Ostrowskiego.
Proszę Państwa, no to się nie mieści w głowie, tak? To się nie mieści w głowie, że nagle dostajecie Państwo pismo z banku i bank mówi, nie płaćcie rat. To jest tak piękne, że powinna się zapalić gdzieś z tyłu taka różowa, żółta lampka, no bo jak to się dzieje, że bank dba o nasz budżet? A to jest nieprawda, bank nie dba o nasze budżety. Banki generalnie, i tutaj mBank też jakby ma tą wiodącą rolę w tych sprawach frankowych, no bo te klauzule, które ten bank stosował, zostały wpisane w taki do rejestru klauzul niedozwolonych. Oni po prostu potrafią liczyć. Oni wiedzą, że sprawę w 98% przegrają. Chodzi o odsetki. Poza tym to jest też tak, że nie jest powiedziane, że takie pismo będzie, jak mówią, forever, tak? W każdej chwili bank się może z tego wycofać. Potem jest jeszcze jedna rzecz, takie drugie dno w tym, no bo z jednej strony można powiedzieć super, nie będę musiał płacić, tak? Nie będę musiał wystąpić do sądu, żeby sąd wydał postanowienie o zawieszeniu spłat. Zresztą na marginesie chciałem tylko dodać, że to można powiedzieć łaski bez, bo niedługo w Ministerstwie Sprawiedliwości toczą się teraz prace nad przygotowaniem projektu ustawy dotyczącej właśnie kredytów frankowych, gdzie ma być z założenia możliwość zawieszenia spłat kredytu. Także jeżeli ktoś złoży pozew i od razu wystąpi o zawieszenie, to sąd z urzędu takie zawieszenie przyzna. Teraz, proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, bo to drugie dno polega na tym, że banki tu dbają przede wszystkim o swój interes, bo jeżeli Państwo dostaniecie pismo, tak, tutaj w jednej części jest napisane, że możecie Państwo nie spłacać rat, ale jednocześnie na dole jest, że bank wzywa Państwa do zwrotu kapitału, to coś tutaj jest nie tak. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Tak, dokładnie. To szczególnie widać po prawomocnych wyrokach. Te kredyty, które były spłacane przez cały okres procesu, są finansowo do rozliczenia najkorzystniejsze dla kredytobiorców, są największe odsetki, więc banki też nauczyły się liczyć.
Przespały te kilka lat, straciły bardzo dużo odsetek, no teraz zaczęły liczyć, zmieniły strategię, wiedzą, że te sprawy są przegrane i po prostu minimalizują straty, to już jest tylko minimalizacja strat. No ale oczywiście to powoduje też zmniejszenie państwa korzyści, więc lepiej byłoby płacić. Chociaż no w tych sprawach, gdzie kapitały są już przepłacone, no na pewno też no jest to jakieś udogodnienie, prawda? Tam, gdzie nie są przepłacone, no ja bym nie odważył się nie spłacać, bo lepiej to jednak spłacać przez ten proces, żeby te korzyści były większe. Żeby później nas nie zaskoczyło, prawda? Chociaż chyba dzisiaj już na tym poziomie zaawansowania spłat nie ma niespłaconych kredytów, chyba banki też to wiedzą, dlatego już systemowo, to jest zresztą też pokłosie tego, że banki przez kilka lat przeciągały te sprawy właśnie po to, żeby jak najwięcej tych pieniędzy już mieć, no a teraz już skoro odzyskały już kwotę tego kapitału, no to już twierdzą, że więcej nie chcemy, prawda?
Dokładnie.
Bo dalej to już banki musiały państwu płacić kredyty na 11% w skali roku od tego, co państwo płacą, więc no warto się zastanowić, czy jednak nie płacić mimo wszystko.
Tak.
Chociaż no, tak jak mi klienci mówią, oni nie bardzo też mają możliwość tego spłacania, bo banki po prostu nie chcą tych pieniędzy, odrzucają je.
No właśnie.
Technicznie też blokują możliwość tego spłaty, więc to pismo jest, owszem jest, ale tak naprawdę i tak nie mogą tego płacić.
No tak. Jak widzą Państwo, co bank to strategia nowa. To wszystkie już tematy, które przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Zapraszam Państwa na spotkanie nasze czwartkowe o godzinie 14. Jeszcze przed świętami chcemy się z Państwem spotkać, aby na koniec roku wyjaśnić wszystkie kwestie związane z kredytami frankowymi i dać Państwu możliwość zadawania pytań naszym ekspertom na żywo, online podczas spotkania, na które oczywiście jak zawsze staramy się udzielić wyczerpujących odpowiedzi. Dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do śledzenia naszej strony internetowej, social mediów. Tam na bieżąco publikujemy wyroki, więc warto śledzić, co dzieje się w kancelarii. Dziękuję panom mecenasom za poprowadzenie dzisiejszego spotkania, Państwu za udział i wszystkim życzę miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.